Witam Was w 39. odcinku podcastu Ku Spełnieniu. Tutaj Justyna Grochocińska z pracowni rozwoju osobistego Slow Soul. W dzisiejszym odcinku, trochę tak z głębi serca, chciałabym opowiedzieć Wam o tym, jak podróż może właśnie przerodzić się w takie poszukiwanie siebie. Tutaj będzie o tym, jak właśnie ten model podróży bohatera może faktycznie być naszym udziałem w właśnie takim modelu podróżniczym. Tak jak już mówiłam w poprzednim odcinku, ta sama zasada i jakby to samo przełożenie, ten sam schemat będzie bardzo łatwo także zaadoptować do takiego naszego codziennego życia. Więc niekonieczne jest jakby wyjeżdżanie, podróżowanie, aby osiągnąć dokładnie ten sam efekt. Ja chciałabym opowiedzieć to z perspektywy własnej podróży, bo był to taki moment w moim życiu, który faktycznie bardzo mocno wpłynął na mój rozwój. Mogę śmiało powiedzieć, że właśnie ta ostatnia podróż zmieniła moje życie, ponieważ właśnie była podróżą w głąb siebie. Mam ochotę też jakby opowiedzieć Wam o podróżach i także też przypomnieć sobie te fajne momenty, ze względu na to, że właśnie mamy tą epidemię, nigdzie nie możemy się ruszyć i nie wiem jak Wam, ale mi po prostu to już dość mocno doskwiera, ponieważ jestem osobą, która lubi się przemieszczać, lubi wyjeżdżać, lubi zmieniać otoczenie i w momencie, kiedy po prostu nie mogę tego robić, troszeczkę mnie trafia. Dlatego dzisiaj, żeby sobie troszeczkę ulżyć i żeby troszeczkę poprawić sobie humor, chciałabym właśnie zabrać Was w taką modelową podróż w głąb siebie. Jak zrobić tak, aby nasze wyjeżdżanie, nasza podróż przerodziła się właśnie w takie poszukiwanie siebie? Kluczem do wszystkiego jest zawsze intencja. Kiedy właśnie postanowimy sobie, postawimy taką intencję, że chcielibyśmy, aby ten wyjazd, ta podróż nie musi być długa. Może to być na przykład, nie wiem, tydzień odosobnienia gdzieś, albo jakiś wyjazd kilkutygodniowy, kiedy właśnie stawiamy sobie taką intencję, że chcielibyśmy właśnie troszkę bardziej przybliżyć się do siebie, zgłębić to nasze wnętrze. Wtedy nasz wspaniały, opiekuńczy wszechświat odpowiada na tą intencję i będzie właśnie tak kierował naszymi krokami, żeby tak jak w podróży bohatera właśnie każdy krok uczył nas czegoś o sobie. To jest naprawdę niesamowity mechanizm i trochę to działa jak taki Matrix, bo w pewnym momencie mówisz, okej, teraz chciałabym podróżować w głąb siebie i nagle po prostu spotykasz ludzi, którzy idealnie pasują do tego, co akurat w sobie przerabiasz. Albo trafiasz na książki, które idealnie na to odpowiadają. Pojawia się cała masa synchroniczności, jakichś znaków i wtedy naprawdę czujesz, że okej, nie jestem tutaj sama, to naprawdę wszystko dzieje się tutaj dla mnie i wszystko dzieje się po to, żebym mogła się rozwijać i stawać się tą najlepszą wersją siebie. I naprawdę jest absolutnie cały wszechświat, który stoi za mną i mnie wspiera. Jest też taki jeden fajny mechanizm, który jest uwalniany, kiedy decydujemy się na jakiś taki duży krok w naszym życiu, jak na przykład jakaś dłuższa podróż, zmiana pracy, wrzucenie pracy, pójście za głosem serca i tak dalej, i tak dalej. Kiedy decydujemy się na taki większy krok, dużą zmianę życiową, następuje coś takiego jak skok wiary. I skok wiary to jest coś takiego, kiedy właśnie pokazujemy wszechświatowi, okej, wiem, że jesteś, wiem, że mnie wspierasz. Patrz, skaczę, łap mnie. I to jest naprawdę taki moment, kiedy właśnie wszystko się przeklikuje tak naokoło, żeby po prostu nam się nic nie stało i po prostu wszystko, nie chcę powiedzieć, idzie po naszej myśli. Wszystko kończy się dobrze, jakby jesteśmy bezpieczni, jesteśmy wspierani. I nawet kiedy sytuacje robią się trudne, cały czas jest coś, co nas w jakiś sposób wspiera. I my przechodzimy przez te trudne sytuacje z dużo większą łatwością, niż gdybyśmy po prostu robili to w innych warunkach, bez tego zaufania, bez tej intencji i bez tej wiary, że właśnie cały czas jestem w miejscu, które jest bezpieczne, wszechświat jest miejscem bezpiecznym, wszechświat jest miejscem, który wspiera mnie w moim rozwoju i wszystko dzieje się właśnie po to, aby mnie w tym rozwoju cały czas wspomagać. W ogóle zastanówmy się, jak w ogóle to zrobić, żeby wyruszyć w taką podróż z intencją. U mnie to wyglądało tak, że miałam za sobą już takie 2 roczne wyjazdy do Azji, podczas których właśnie też dużo podróżowałam, ale cały czas czułam, że troszkę mi coś tam nie styka. Cały czas nie wiem, czy ja po prostu wyjeżdżam, czy uciekam i o co mi właściwie w życiu chodzi. I z tego względu postanowiłam coś z tym zrobić. Wtedy już poznałam mojego partnera, planowaliśmy już właśnie tą kolejną długą podróż do Ameryki i stwierdziłam, że chciałabym właśnie, żeby ta podróż wyglądała trochę inaczej. Chciałam wyjechać właśnie mając taką czystą kartę, uporać się z przeszłością I także zrobić sobie trochę porządek w głowie, żeby móc jak najbardziej doświadczać tego wyjazdu, a nie właśnie siedzieć cały czas w klatce swoich emocji, swoich przekonań, swoich ograniczeń i praktycznie być oddzielonym od tego, co się dzieje naokoło, ze względu na to, że cały czas po prostu żyję w swojej głowie, zamiast cieszyć się tym, co jest na zewnątrz. Także zależało mi na tym, żeby po prostu w tą moją relację nie ciągnąć jakichś starych brudów. Więc po tym, jak właśnie podjęłam tą decyzję, że chciałabym tutaj sobie poukładać w głowie, przygotowując się do tej podróży, przygotowywałam się także na poziomie właśnie takim emocjonalnym, na poziomie właśnie mindsetu, ale także zaczęłam swoje poszukiwania, pierwsze w życiu poszukiwania takie duchowe. I trafiłam też na warsztaty do Marty Gierlińskiej. Najpierw to była motywacja, potem byłam u niej na coachingu, potem trafiłam na świetne warsztaty z misji. I to właśnie wszystko sprawiło, że potem ta podróż nabrała zupełnie innego wymiaru. I ten wymiar był naprawdę taki, powiedzmy sobie szczerze, lekko odjechany, no bo jadę, poszukuję i niesamowite rzeczy dzieją się po drodze. Więc tak jak już mówiłam, w momencie, kiedy rzucimy taką intencję, wtedy następuje taki zwrot akcji i wszechświat właśnie zaczyna działać. Tak jak pamiętacie z tej podróży bohatera, podjęliśmy decyzję, wyruszyliśmy w drogę, czyli jakby odpowiedzieliśmy na to wezwanie do akcji, wezwanie do drogi. I teraz właśnie wszechświat się uaktywnia, żeby nam pomóc właśnie znaleźć tą naszą prawdę wewnątrz nas. I mi to niezwykle dało do myślenia, ponieważ w momencie, kiedy jesteśmy w podróży, jesteśmy troszeczkę w innym otoczeniu, troszeczkę w innym środowisku, jest dużo mniej takich impulsów, takich odciągających uwagę, jak w codziennym życiu. Skupiamy się raczej na mniejszej ilości rzeczy, żyjemy powoli i dzięki temu mamy właśnie dużo większą możliwość zauważenia tego, co dzieje się wokół nas. I oczywiście, jeśli to jest taka podróż w trybie slow, a nie taka podróż, gdzie po prostu mamy przewodnik do odhaczenia całe, że tu byłam, tam byłam, to widziałam, tam byłam i tam zjadłam. Więc w momencie, kiedy właśnie wyruszamy z intencją, że chcemy poszukiwać siebie, wrzucamy taki wolny bieg, to właśnie widzimy dużo więcej wokół nas. No bo nie walczymy o życie, nie mamy deadline'ów w pracy, nie musimy dzieci odebrać z przedszkola i po prostu tego wszystkiego jest dużo mniej. Mamy też czas na to, żeby na przykład medytować, czytać książki rozwojowe, żeby ułożyć jakieś karty rozwojowe. I to wszystko sprawia, że naprawdę tej przestrzeni dla nas robi się dużo, dużo więcej.
Co jest też niesamowite w podróżowaniu, to to, że są to takie bezpieczne warunki do doświadczania różnych trudności życiowych. Tu opowiem na podstawie jakby mojego własnego przykładu. Ze względu na to, że my podróżowaliśmy samochodem, to był road trip od Chicago do Panamy i z Panamy do Vancouver, mieliśmy po pierwsze bardzo ograniczony metraż, bo cały czas byliśmy w tym jednym samochodzie, tam spaliśmy, jedliśmy i po prostu wszystko odbywało się tylko w tym jednym aucie. A po drugie mieliśmy bardzo ograniczony budżet, bo odkładaliśmy na tą podróż pracując rok w Polsce i wiadomo, że jakby ta pula pieniędzy była mocno ograniczona, plus do tego nie pracowaliśmy po drodze. Mogliśmy dzięki temu przećwiczyć w głowie bardzo dużo właśnie jakichś takich blokad i bardzo dużo jakichś takich obaw. Na przykład ja miałam taki problem, że miałam cały czas obawę, że skończą nam się pieniądze. No i wiadomo było, że ta obawa jest dość mocno irracjonalna, ponieważ jeśli masz x pieniędzy, nie pracujesz i cały czas je wydajesz, to wiadomo, że one się kiedyś skończą, więc ta obawa była dość mocno irracjonalna, ale mogłam dzięki temu przećwiczyć sobie właśnie ten strach. Normalnie, żeby doświadczyć takiego odczucia, że kończą ci się pieniądze albo nie wiadomo co będzie, no to generalnie musi się wydarzyć coś takiego makabrycznego w życiu, nie wiem, musisz stracić pracę albo nie wiem, komornik musi ci wejść na konto i tak dalej. A w momencie, kiedy jesteś w podróży, to wszystko jest takie wiadomo kontrolowane. Zawsze możesz po prostu wsiąść w samolot, wrócić do swojego kraju i po prostu znaleźć pracę i zarobić z powrotem te pieniądze, albo na przykład poprosić o wsparcie rodziny, użyć karty kredytowej i tak dalej. Czyli ćwiczysz na przykład ten lęk przed stratą pieniędzy w taki naprawdę bardzo laboratoryjny sposób. Kolejny taki duży lęk, duży strach, jaki udało mi się w sobie przećwiczyć, to na przykład właśnie doświadczenie w cudzysłowie bezdomności. Generalnie, żeby doświadczyć bycia bezdomnym, to naprawdę musi się wydarzyć wielka, bardzo stresująca i bardzo traumatyczna rzecz w twoim życiu. A w momencie, kiedy jesteś w podróży i faktycznie podróżujesz w tym samochodzie i parkujesz w Kalifornii, gdzie bardzo dużo osób naprawdę mieszka w samochodzie i budzisz się na parkingu pod Walmartem i nagle się okazuje, że 3/4 parkingu to są po prostu mieszkańcy i ty jesteś po prostu jednym z nich. I nagle nic z tego nicowego doświadczasz po prostu na sobie bycia jednym z bezdomnych w Kalifornii. Niesamowite przeżycie. Nie było to łatwe, nie powiem, to była naprawdę trudna lekcja dla nas, ale mogłam doświadczyć czegoś takiego w absolutnie kontrolowanych warunkach, bo wystarczyło, że wsiadłam do samochodu, pojechałam gdzie indziej, wynajęłam hotel albo zrobiłam cokolwiek innego, ale mogłam poczuć te wszystkie emocje z tym związane W takim właśnie laboratorium podróżniczym, na dobrą sprawę. I takich właśnie sytuacji jest cała miara. I nie są to tylko jakby takie stresujące i trudne sytuacje. Są też sytuacje, które są bardzo pozytywne i które są bardzo budujące. Spotykanie budujących, ciekawych ludzi, którzy cię inspirują. Spotykanie ludzi, którzy ci akurat powiedzą o czymś, którzy na przykład, tak jak w przypadku naszego pobytu właśnie też na takiej farmie w Kalifornii, któregoś dnia jedna właśnie z kobiet, która mieszkała też na tej samej farmie, podchodzi do mnie i pyta mnie, czy Justyna, ty jesteś z Polski, tak? Mówię, no tak, tak, a o co chodzi? Wiesz co? Bo właśnie edytor przysłał mi książki po polsku i nie wiem, czy byś może chciała je wziąć, bo inaczej to je wyrzucę. I ona mi podaje książkę i okazuje się, że to jest książka, którą chciałam w Polsce kupić. Ale niestety ze względu na mały bagaż po prostu już nie dałam rady. Patrzę, Barbara Moore, oczyszczanie energetyczne. Mówię, wow, czyli tak poznałam autorkę, mówię, jak miło, no super. I takie rzeczy nie zdarzają się normalnie i takich rzeczy się nie doświadcza, jak się chodzi tylko na etat do pracy i potem w weekend, nie wiem, jeździ nad jezioro. Naprawdę takie wyjście z tej swojej strefy komfortu, zdecydowanie się właśnie na taką podróż pozwala nam właśnie na to, aby dopuścić do siebie dużo takich sytuacji. I wtedy właśnie też jesteśmy bardziej otwarci na innych ludzi, ponieważ jesteśmy często od nich zależni. Jesteśmy bardziej otwarci na naturę, ponieważ bardzo dużo czasu spędzamy w tym otoczeniu, w tej naturze. Niesamowite jest to, jak wiele w takiej podróży się dzieje, oprócz właśnie samego takiego podróżowania. I jak wiele też my w sobie przerabiamy przez to właśnie, że przechodzimy przez jakieś takie małe trudności w tej podróży, które właśnie uczą nas bardzo dużo o sobie i pozwalają nam przekraczać swoje własne ograniczenia. Także wiem, że teraz nie możemy nigdzie jechać i to jest absolutnie niepozytywny aspekt tej pandemii. Niemniej jednak kiedyś to się skończy. Nie jesteśmy w tym na zawsze. Więc jeśli będziesz kiedyś miała taką możliwość, aby wyruszyć sobie, może niekoniecznie w jakąś strasznie długą podróż, ale w taką podróż właśnie z założeniem, że teraz podróżuję w głąb siebie. Postanów sobie właśnie, że to jest taka podróż, czas dla ciebie. Weź sobie kilka książek, które chciałeś przeczytać, otwórz się właśnie na te synchroniczności, na te znaki, na te lekcje od wszechświata, które na pewno do ciebie przyjdą, jeśli tylko o to poprosisz. I bądź uważna, zwracaj uwagę na to, co dzieje się wokół ciebie, na ludzi, którzy cię otaczają, na każdą sytuację, jakąś łatwą, trudną, stresującą, inną niż zwykle. Zobaczysz, że te wszystkie rzeczy, które będą do ciebie przychodzić, będą układać się w taką właśnie układankę od problemu do problemu, od jednej przepracowanej rzeczy do innej. I Naprawdę można dojść do wniosku w pewnym momencie, że po prostu, o Boże, żyję w Matrixie, no takie rzeczy nie dzieją się normalnie. Jak to jest zrobione, że po prostu, nie wiem, wczoraj o czymś myślałam, a dzisiaj po prostu ta osoba mi o tym samym opowiada i jeszcze mi podaje autora książki, którą czytał i która odmieniła jego życie. Bo takie rzeczy właśnie będą się przydarzać. Tak jak mówiłam na samym początku tego odcinka, to wszystko przekłada się także na takie normalne nasze codzienne życie. W momencie, kiedy wysyłamy intencję, że chcemy poszukiwać siebie, że chcemy jakby dowiedzieć się czegoś o sobie, albo w medytacji rozważamy jakiś problem i prosimy o wskazówki, wtedy tak samo wszechświat zaczyna działać i zaczyna ci podrzucać osoby albo jakieś wyzwania, żebyś mogła się czegoś nauczyć, albo właśnie książkę, albo jakieś synchroniczności, czyli takie sytuacje, które są bardzo podobne do siebie i zdarzają się wielokrotnie i ty po prostu wiesz, mówisz, okej, jeszcze raz to samo, jeszcze raz to samo, czyli coś muszę tutaj na ten temat się dowiedzieć, albo coś w sobie przerobić. Albo właśnie jakieś symbole. Bardzo serdecznie, z całego serca polecam Wam właśnie wyruszyć w taką podróż w poszukiwaniu siebie. Bez znaczenia, czy będziesz wyjeżdżać, czy po prostu postanowisz, że teraz skupisz się na tym, żeby właśnie poznać bliżej siebie i poprosisz o wskazówki z zewnątrz, znaczy z zewnątrz, ze strony wszechświata. Chciałabym jeszcze raz bardzo serdecznie zachęcić do takiego zgłębiania siebie. Jeśli masz ochotę wyruszyć na taką podróż w poszukiwaniu siebie w warunkach domowych, w warunkach bardziej laboratoryjnych, ze względu na to, że nie mamy możliwości teraz, żeby właśnie się spakować i wyjechać, a zależy Ci na tym, żeby wykorzystać ten czas właśnie tego uziemienia, tej izolacji, do tego, żeby trochę właśnie ten 2021 zacząć zupełnie z innej perspektywy. W takiej sytuacji ja z całego serca zachęcam Cię do umówienia konsultacji wstępnej, która jest darmowa i do której link znajdziesz w opisie podcastu. Na takiej konsultacji wstępnej porozmawiamy o tym, w jaki sposób właśnie ja przez metodę RTT, przez coaching mogę pomóc Ci właśnie odbyć taką podróż tylko właśnie w laboratoryjnych warunkach, plus do tego właśnie w takiej troszkę wersji na skróty, ponieważ trzeba powiedzieć sobie jasno, że właśnie szukanie siebie poprzez właśnie podróże, czy poprzez właśnie takie długotrwałe rozmyślanie, medytacje, to jest coś, co naprawdę zajmuje dużo czasu. A dzięki RTT możesz na przykład w 3 sesjach dotrzeć do tego, czego szukasz. Jeśli jesteś zainteresowana, zapraszam Cię na przykład do udziału w programie rozwojowym 3 kroki do odnalezienia siebie. Jest to specjalny program, który właśnie jest skupiony na właśnie takim zgłębianiu tego, co jest w nas, tego, co potrzebuję, co jest moim celem, kim jestem i właśnie na relacji też samej ze sobą. Składa się taki program z 3 etapów. Pierwszym etapem jest właśnie usunięcie blokad, usunięcie tych blokad, które mamy w sobie i nie pozwalają nam one odkryć właśnie tego naszego potencjału. Dzięki właśnie usunięciu blokad uwalniasz swój potencjał. Następnym krokiem jest właśnie relacja ze sobą. To jest ten moment, kiedy właśnie nawiązujesz tą relację ze sobą, zakochujesz się w sobie i dzięki temu jesteś wsłuchana w swoje potrzeby, a także w swoje wewnętrzne przewodnictwo. I w ostatnim etapie, dzięki sesji RTT, odkryjesz na nowo ten swój sens w życiu. To, co dla ciebie jest tym dlaczego, tym mistycznym dlaczego, dzięki czemu z radością będziesz wstawać rano z łóżka i nie będziesz mogła doczekać się następnego dnia, kiedy właśnie będziesz żyć według tej swojej ścieżki duszy, według swojej misji. Więc bardzo serdecznie, z całego serca zapraszam Cię właśnie na takie poszukiwania. Zapraszam Cię także na konsultację wstępną, jeśli chcesz pracować nad swoim jakimś innym problemem, nad swoimi blokadami, które niekoniecznie są związane z poszukiwaniem siebie, ale są dla Ciebie w tym momencie ważne i chcesz właśnie od tego zacząć. Także dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego i do usłyszenia.